Witamy i dziękujemy za zainteresowanie tym zdarzeniem, które praktycznie dla nas, tych, którzy starają się pomóc mamie zaginionej siedemnastego lipca Iwonie Wieczorek, chcą w jakiś sposób pomóc. Praktycznie dzięki pierwszym publikacjom, które ukazały się z materiału, który został zabezpieczony przez nas z monitoringu w Sopocie przy ulicy Grunwaldzkiej osiem. Praktycznie zapis czterech kamer, który Państwu tutaj pokażemy, który już częściowo znacie, jak również inne w dniu dzisiejszym elementy, które są istotne dla postępowania, które jest prowadzone przez nas. Chcielibyśmy również Państwu przedstawić i opublikować. Pytanie się nasuwa praktycznie, czy Sopot jest miastem bezpiecznym. Możemy odpowiedzieć, że Sopot jest miastem bardzo bezpiecznym, ale nie w sezonie. Po tym zdarzeniu policja praktycznie w tym momencie dała dziesięć dodatkowych patroli pieszych w rejonie, gdzie doszło do zaginięcia Iwony Wieczorek. Niemniej jednak, czy te patrole piesze dzisiaj są do czegoś potrzebne? Te patrole piesze praktycznie byłyby potrzebne wcześniej, gdyby działa, dawały te um, pewne kwestie prewencyjne, które są dzisiaj zastosowane, um, ponieważ no, Iwona Wieczorek na pewno nie będzie znajdowała się w miejscu, um, gdzie zaginęła siedemnastego lipca. Zaznaczam, że patrole te są patrole, patrolami płatnymi przez miasto, w związku z tym nie komendant dał policji te patrole, tylko praktycznie prezydent miasta, o czym my się nie wiemy. Sytuacja, y, która dotyczy w ogóle samego zaginięcia, tego tajemniczego zaginięcia y, i droga y, Iwony Wieczorek, która jest pomiędzy wyjściem z klubu Dream y, po sprzeczce z koleżanką, po, po sprzeczce z, ze swoimi, po małej kłótni ze swoimi znajomymi, praktycznie zawęża się w tej chwili do czasu jednej godziny. Ostatnią osobą, która rozmawiała z Iwoną, była Adria, która jest tutaj z nami obecna, która praktycznie odebrała od niej informację, gdzie znajduje się Iwona w danym momencie, kiedy praktycznie kończyła już jej się bateria w telefonie. I to jest kolejny, że tak powiem, niekorzystny fakt, który mógł się zdarzyć tej dziewczynie. Gdyby dysponowała telefonem komórkowym funkcjonującym, na pewno technicznie można byłoby odtworzyć drogę jej razem z telefonem po stacjach B T S-ów. Niemniej jednak to w tym momencie nie jest możliwe, ponieważ ostatni sygnał był w Sopocie i był właśnie tutaj w, w terenie, w okolicach restauracji i hotelu chińskiego.
W Sopocie. Działania, które podejmowane są przez nas, e, oczywiście w tej chwili są również prowadzone w koordynacji z prezydentem miasta Sopotu, panem Jackiem Karnowskim, z którym wczoraj się widziałem, spotkałem. Pan Jacek Karnowski również udziela nam pomocy, ponieważ w dniu jutrzejszym będziemy przeszukiwać wytypowane przez nas miejsca, gdzie może znajdować się Iwona. Oczywiście przyjmujemy wariant również ten najbardziej dramatyczny, ten najbardziej tragiczny w tym przypadku. Ponieważ szukając w lesie nie będziemy szukali żywej dziewczyny, tylko zwłok, zwłok Iwony. Także musimy, musimy brać to pod uwagę bardzo mocno. Tutaj rodzina przez nas w jakiś sposób jest przygotowywana do, do takiego scenariusza, który może się zdarzyć. Ten najbardziej tragiczny, najbardziej dramatyczny scenariusz, na który musimy być wszyscy przygotowani. Po publikacjach, które ukazały się w Gazecie Wyborczej, jak również w Dzienniku Bałtyckim, dociera do nas wiele różnego rodzaju informacji, która każda z nich jest praktycznie sprawdzana. Niemniej jednak ludzie w tej chwili widzą Iwonę w różnych miejscach, w różnych punktach. No niestety to nie jest ona. Iwona jest osobą dość charakterystyczną, niemniej jednak no, ma tak zwany wizerunek blondynki, która w jakiś sposób, gdzie typ, tego typu, typu dziewczyn jest wiele i dlatego też są, są te skojarzenia, które nas no, zmuszają do sprawdzeń, niemniej jednak, niemniej jednak nie ma konkretnego wskazania, które by jednoznacznie określiło, że to jest właśnie Iwona. Prezydent miasta Sopotu wyznaczył nagrodę dla osób, które mogą się przyczynić do odnalezienia Iwony. Jest to kwota dwudziestu tysięcy złotych, natomiast Biuro Detektywistyczne Rutkowski wyznacza również nagrodę. Jest to nagroda w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych za, dla osoby tej, która jest w stanie wskazać miejsce, gdzie może znajdować się Iwona, żywa, żywa czy też umarła. Być może zmotywuje to, no my mamy na to y, praktycznie jeden scenariusz, że została porwana i prowadzona przez mężczyzn, niewykluczone w celu popełnienia na niej gwałtu, później pozbycia się świadka, czyli zabójstwa. Taki scenariusz przyjmujemy my. Chciałbym się bardzo mylić. Niemniej jednak no, nie widzę tutaj innego w tym momencie rozwiązania. Informacje, które do nas docierały, próba, że była próba być może porwania dziewczyny, wywiezienia za granicę. Proszę Państwa, to nie są te czasy. Handel, handlarze żywym towarem nie muszą nikogo sił, na siłę wywozić za granicę.
Dostają od głowy, czyli od jednej dziewczyny tysiąc euro, która wyraża zgodę na pracę w domu publicznym Niemcz-, w Niemczech, w Belgii, w Holandii czy w innych państwach mm, strefy Schengen, gdzie są wielokrotnie wywożone. Ale pamiętajcie, wywożone są za własnym przyzwoleniem, ponieważ muszą, pomimo to, że nie ma granic, że praktycznie podróżowanie jest wolne od jakichkolwiek granic, ale nie możemy zapomnieć, że są kontrole. Że są kontrole w strefach przygranicznych, są kontrole policyjne i gdyby ktoś był siłą przewożony, czy w bagażniku, czy też y, mm, przewożony siłą na tylnym siedzeniu, na pewno policjanci zainteresowaliby się, którzy dokonują takiej kontroli, czy to w Polsce, czy poza granicami naszego państwa. Mm, I z pewnością tutaj musimy przyjąć ten wariant, że raczej nikt nie ryzykowałby podejmowania takich kroków wywożenia gdzieś dziewczyny gdziekolwiek poza granice naszego kraju.